Czarownice z Maślanej Góry. Opodal polnej drogi z Kwielic do Obiszowa wznosi się łysy pagór. Nazywa się Maślana Góra. Opowiada się, że we wnętrzu wzgórza siedzą wiedźmy. Kiedyś pewien chłop z Kwielic zajęty był od rana orką na owym wzniesieniu. Słyszał wydobywające się z wnętrza góry raz po raz odgłosy przypominające wyrabianie ciasta w kadzi. Musi, czarownice biorą się za wypieki, pomyślał prostolinijny wieśniak, po czym zawołał dziarsko. Hej, tam w środku! Jeśli już coś się piecze, to zamawiam kawałek ciasta. I poszedł wymienić utrudzone oraniem konie na inne. Kiedy w południe powrócił, bardzo się zdziwił, widząc położone na pługu ciasto. Wyglądało ono jednak odpychająco i nieapetycznie. Kiedy mu się przyjrzał, zobaczył, że było pomazane krwią. Wieśniak, zdjęty strachem, wskoczył na konia i z całym zaprzęgiem uciekał stamtąd co sił. Rozeźlone czarownice z Maślanej Góry ścigały go aż do granic wsi. Innym razem młoda kobieta z Kwielic poszła do potoku, aby nabrać wody i przepadła. Wiedźmy uprowadziły ją na Maślaną Górę. Duchowni z Kwielic postanowili ratować niewiastę. Wzięli święte akcesoria, wsiedli na wóz i pojechali na przeklęte miejsce. Modlitwą i mocą świętości przymuszono wiedźmy do oddania porwanej. Woźnicy przykazano jednak, żeby w drodze powrotnej pod żadnym pozorem nie oglądał się wstecz. Niestety, kiedy przyjeżdżał przez mostek na strumieniu, który płynie z Małego Kurowa do Kwielic, zapomniał się i odwrócił głowę. Ocalona wcześniej kobieta natychmiast znikła ponownie i nigdy już jej nie widziano.